No co zrobić? No byłam w Rzeszowie i hajs wydałam, ale powiem Wam, że kupiłam tak piękne rzeczy, jestem zachwycona. A na jedną sukienkę polowałam w tamtym roku. Dominik z Weroniką mi zjeździli całą Warszawę, a w tym roku, słuchajcie, wchodzę do Zary, wisi. To są zakupy tak sprzed kilku tygodni, jeszcze przed wyprzedażami. E, wiem, że Wy teraz się obkupujecie na przecenach. Ja do Rzeszowa jadę w poniedziałek. Poniedziałek. Co kupiłam? Jezu, patrzcie na to, patrzcie na to! Muszę ją wy szybko Wam pokazać, od wyprasować i ją powiesić na wieszaku, bo lato szybko minie i jej nie ubiorę. Przepiękną, żółtą sukienkę. Kolor jest przepiękny. Ona jest taka dość mocno wycięta z tyłu, tutaj z tyłu wiązana. I materiał taki, o Jezu, przyjemny dla ciała. Piękna. Kosztowała, słuchajcie, sto pięćdziesiąt złotych. Do tej sukienki jeszcze dobrałam sobie shorty. Bardzo fajne, powiem Wam. Wydawało mi się, że tak na manekinie, jak je na nie patrzyłam. Nie, nie na manekinie, co to nie, tamtych nie mierzyłam, tamtych nie brałam, bo one były za bardzo porozrywane. Jak one sobie tak leżały na e, półce w Zarze, to tak mi się wydawało, że jak je ubiorę, to strasznie krótkie, wiecie, no w moim wieku już poślady wystawiać to raczej odpada. Ale powiem Wam, że nie, leżą świetnie. Zadzwoniłam do e, Weroniki, znaczy najpierw do mojej siostry, oczywiście ona była zajęta, nie odebrała, więc szybko do, do Weroniki i pytam się: Wera, patrz, fajny krój, fajne spodenki brać. Ona mówi, rewelacyjnie leżą, ja mam ładne nogi, tak, mam bardzo ładne nogi, więc spodenki kupiłam. Spodenki kosztowały sto piętnaście złotych. W tej torbie tyle. Dobra, zaczynamy od tego hitu. Tego hitu, który w mojej głowie od tamtego roku siedział. Tylko różnica jest taka, że ta sukienka w tamtym roku tą górę miała w kolorze białym i czarnym, a w tym roku on jest taki lekko kremowy, z takim tutaj ciemnym, czarnym czy brązowym, czarnym wykończeniem. Jezu, ta sukienka jest piękna, słuchajcie, taka zwiewna, przewiewna. Ach, rewelacja, rewelacja, ale się zachwycam, no nie sukienkami. Ja w ogóle kocham sukienki latem. Delikatne, lekkie materiały yy, i sukienki, przede wszystkim sukienki. Także ta sukieneczka, no ma takie tutaj rozpierdaki z boku, zmiętolona w cholerę, ale wiecie, no, yy, leży od kilku tygodni i czeka, aż ja znajdę czas, bo taka jestem zajęta, że mam tego shorta nagrać. Także ta sukienka, Jezus Maria! Do tej sukienki dokupiłam sobie buty złote, przepiękne, takie pantofelki yy, płaskie. One kosztowały, muszę się streszczać, sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Drogie były, ale sobie myślę, raz się żyje, biorę, będę potem żałować. I wstąpiłam jeszcze do sklepu z bielizną, żeby sobie dokupić kolejny biustonosz. Mam taki w kolorze jasnym, ale kupiłam sobie jeszcze w kolorze beżowym. Rewelacyjne są te biustonosze, tylko y, nie do bardzo wyciętych bluzek, bo jak widzicie, one tak tutaj y, dość mocno wychodzą. I kupiłam sobie jeszcze majtorę. No majtory bardzo je lubię, te bezszwowe. Dobra, tyle, tyle, prawie się zmieściłam, dwa pięćdziesiąt. Jest, udało się!